Trzy Korony to najwyższy szczyt Pienin Środkowych, powiedział profesor Słoneczko, patrząc na góry. Wczoraj w czasie snu widziałem nad głową profesora Słoneczko trzy korony, a to jest znak mistrza, który zaliczył trzy najważniejsze poziomy świadomości wśród innych poziomów, powiedziała żyrafa o imieniu Poznanie. Hmm. Wczoraj po południu otrzymałem od króla i królowej drogą słoneczną tytuł mistrza zdrowia i talentu za dokonaną pracę na polu tych dwóch słów oraz słowa jedność jednoczącego te słowa. Ostatnio wydałem też księgę o zdrowiu i talencie, powiedział nowo mianowany mistrz. Gratuluję. A czy mogę cię nadal nazywać profesorem Słoneczko? Przyzwyczaiłem się tak cię tytułować, powiedział stworek o imieniu Komputer. Gratuluję i ja. To jednak dobrze mi się przyśniło w nocy. Stworku, to jak do kogo mówisz jest ważne, bo się odbijasz od tego imienia czy tytułu i otrzymujesz odpowiedź od tego, do kogo się zwracasz, powiedziała żyrafa o imieniu Poznanie. Tak jest, to fakt. Dziękuję za wasze gratulacje. Miło mi jest na sercu i w duszy, powiedział mistrz Słoneczko. Gratulujemy, w Królestwie Bajkowy Świat przybył kolejny mistrz. Mamy ich już czternastu. Tyle, ile jest wymiarów, powiedzieli chórem chłopcy o imieniu Przyjaciele Zmiany. Tak, to prawda, powiedziała żyrafa o imieniu Poznanie. To wielkie święto. Może z tej okazji wejdziemy na ten najwyższy szczyt o nazwie Trzy Korony? Zapytał stworek. Pójdziemy na spacer i sfotografujemy wszystko, co tutaj widzimy. To będzie wspaniała pamiątka, powiedziała żyrafa o imieniu Poznanie. Zgoda. A może też pójdziemy z tej okazji na lody i dobre ciasto? Zapytał stworek o imieniu Komputer. Dobry pomysł. Chodźmy. Zapraszam wszystkich na lody i dobre ciasto, powiedział mistrz Słoneczko. Gdy znaleźli miejsce godne takiej uroczystości, stworek o imieniu Komputer zaczął głośno płakać. Co ci jest? Zapytał mistrz Słoneczko. Dotarło dopiero do mnie teraz, że zostałeś mianowany mistrzem i się wzruszyłem. Czy mogę się stać twoim uczniem? Proszę o przyjęcie mnie na ucznia. Chcę iść taką samą drogą, jak ty szedłeś i dojść tam, gdzie ty doszedłeś, powiedział stworek. Zgoda.
Widzę, że jesteś gotowy na posłuch, posłuszeństwo i podporządkowanie w drodze do stania się mistrzem zdrowia i talentu. Znam cię już tak wiele lat. Zawsze jesteś na miejscu i o czasie oraz obdarzasz coraz częściej wszystko i wszystkich miłością oraz pracujesz nad sobą tak jak trzeba, przestrzegając zasad wznoszenia się coraz wyżej świadomością, powiedział mistrz Słoneczko. Dziękuję, bardzo dziękuję, powiedział stworek o imieniu Komputer. Bardzo proszę, powiedział mistrz Słoneczko. To mamy dwie okazje, powiedział stworek, zamawiając w kawiarni też w swoim imieniu lody, ciasto i kawę zbożową. A trzy korony, które na wszystko z daleka patrzyły, pokłoniły się wszystkim z radością, że kiedyś tak zostały nazwane.